Siema, z tej strony ja, czyli Mobile Games. W dzisiejszym odcinku chciałem wam zaprezentować w takiej grze walkę. Kto zbuduje po prostu lepsze... Czekajcie. Kto zbuduje lepszą wioskę, czy wieśniaki 10 lub gobliny 10. To start, krótka, za chwilę będzie krótka przerwa, żeby nie przedłużać, powiększę to trochę. Dajmy, że o tak starczy. Nie wiem, czy to będzie równo, czy nie, dam im trochę surowców, by coś mieli. Dobra. No to będzie wyglądać. Zobaczymy, kto zbuduje lepszą wioskę, kto będzie silniejszy. No, mam mało pamięć na filmy, więc postaram się to szybko zrobić. Nie wiem, taki wielki kwadrat, może takie coś. Nie wiem, dajmy im po prostu materiałów niezbędnych. Dobra. Tutaj mamy chyba dwa stanowiska, co mi się nie podoba. Więc tego gostka będzie trzeba stąd zdyskwalifikować. Dobra. Boże, nie buduję znowu coś. Dobra, niego po prostu nie wnikajcie na tą wioskę. Tylko będziemy patrzeć. Może niech to buduje. U tych narzecza wyglądają inaczej. To dobra, krótka przerwa i później wam pokażę, jak to wyszło. Ej, krótka przerwa i patrzcie. On się tyle zbudował i nagle trzy osoby to zrobiły. Dobra, żeby oni się pozabijali, to po prostu proszę, zabijcie się. I na tej. Dobra, możecie się tam zadźgać.
Tak to wygląda u tych. No, gdzie im już lepiej. A szybko test. Kto jest silniejszy? Zobaczymy. Taki goblin czy on? Byłby szybciej, bo mi się nie chce czekać. Trzech takich. Poradzi sobie z jednym goblinem. Czekajcie, tego nie wnikanie, tylko tutaj. Dobra. Trzy gobliny w kontrę 1, 2, 3, 4, 5, 6. To 6. No dobra, jednak. Bo zróbmy taką totalnie wielką walkę. Tyle kontra tyle. A nie, to są orki. Dobra, no to czekajcie. Tak to wygląda. Hej, ma wieśniaki kontra dokładnie osadnicy kontra takie ufolutki. Dobra, nie będę przedłużał, lecimy do tamtych za chwilę. Dobra, po bardzo długim czasie oni się ciągle klepią, więc po prostu sam ich zabiję. O, przeżyli. No trochę ich się tu znalazło. O, to i tak im to idzie. Nawet.